Zespół Szkół Ponadpodstawowych w Kamieńsku stara się o dofinansowanie do kształcenia zawodowego. Jest to na zasadzie konkursu. Czy może Pani więcej opowiedzieć, na jakiej zasadzie jest ten konkurs?
W związku z tym, że nasza szkoła przeprowadziła diagnozę, z której wynika, że istnieje potrzeba doposażenia pracowni szkolnych, wystąpiła z wnioskiem do Wojewódzkiego Funduszu w ramach działania Kształcenie zawodowe, oś edukacja, umiejętności, kwalifikacje z prośbą o dofinansowanie. Jest to projekt, który opiewa na sumę ponad czterysta tysięcy złotych i w ramach tego projektu szkoła mogłaby uzyskać tutaj doposażenie pracowni zawodowych. Doposażenie pracowni zawodowych w trzech kierunkach kształcenia. Mamy tutaj technika elektryka, technika mechanika oraz mechanika montera maszyn i urządzeń. Będą to różnego rodzaju maszyny i urządzenia nowoczesne, zarówno wiertarki, tokarki, frezarki, szlifierki, imadła, mierniki, instalacji wszelkiego rodzaju, tak jak wspominałam, urządzenia, które pozwolą uczniom pracować i przygotować się do pracy na przyszłym rynku pracy.
Czyli gdyby udało się uzyskać to dofinansowanie, będzie można stworzyć tak naprawdę pracownię z prawdziwego zdarzenia.
Tak, zgadza się. Cały czas oczywiście pracownie szkolne są doposażane w ramach, tutaj środków, w ramach środków pozyskiwanych, ale od organu prowadzącego. Jednak te środki są zbyt małe. W związku z tym szkoła zauważyła, że istnieje możliwość tutaj zgłoszenia się o, z prośbą o dofinansowanie do projektu i mam nadzieję, że się uda otrzymać takie dofinansowanie.
To chyba nie jest pierwszy raz, kiedy szkoła próbuje uzyskać takie dofinansowanie, prawda?
Jestem dyrektorem trzeci rok i jest to mój pierwszy wniosek. Ostatni raz miało to miejsce w dwa tysiące piątym roku, kiedy otrzymaliśmy dofinansowanie na pracownię informatyczną.
Wspomniała Pani o sprzęcie, jaki może być zakupiony w ramach tego dofinansowania. To z pewnością przyczyni się do podniesienia kwalifikacji takich przyszłych zawodowych uczniów, prawda?
Oczywiście we wniosku oprócz tego, tak jak wspominałam, będzie tutaj doposażenie w sprzęt, nowoczesny sprzęt do pracowni zawodowych, mechanicznych i elektrycznych, ale mam tutaj na myśli również podniesienie kwalifikacji nauczycieli oraz podniesienie tutaj kwalifikacji i kompetencji uczniów. W ramach właśnie tego projektu oni wtedy będą mogli skorzystać na przykład z kursu dla spawacza, z kursu z projektowania w AutoCADzie oraz kursu dla elektryków S E P do jednego kilowolta.